Opozda ostro do Królikowskiego i jego partnerki, mnie zniszczyc. Szybko usunela swój nocny wpis. Antek Królikowski w lutym został zatrzymany przez policję i poddany testom narkotykowym, którym wykazali obecność w jego organizmie substancji THC, czyli składnika marihuany. Aktorowi postawiono własnie zarzut kierowania samochodem osobowym pod wpływem substancji psychotropowej. Po przesłuchaniu na komendzie policji Antek Królikowski wydał oświadczenie, w którym wyjaśnił, co dokładnie wykryto w jego organizmie i dlaczego. Aktor zapewnia, że leczy objawy stwardnienia rozsianego medyczna marihuana, która kupuje w aptece. Przeczytaj więcej, Antek Królikowski wydał oświadczenie po zarzutach prokuratorskich. Zadał ujawnienia nagrań z zatrzymania. Do swojego oświadczenia dolaczył zapis treści swoich policyjnych zeznań. A z nich dowiedzieliśmy się, że Joanna Opozda miała utrudniać mu leczenie medyczna marihuana, a nawet chcieć od niego kolosalnych pieniędzy. Gdyby test narkotykowy, który mu zrobi, wyszedł pozytywnie. Do lutego 2022 roku leczenie marihuana było dla mnie bardzo utrudnione, z uwagi na dezaprobatę mojej ówczesnej partnerki, która traktowała marihuanę tak samo, jak twarde narkotyki czy alkohol. W trosce o ratowanie małżeństwa z matka mojego dziecka podpisałem nawet oświadczenie, że za każdorazowe wykrycie THC w moim organizmie zapłacę 15 000 zł, co też trzykrotnie uczyniłem, zeznał Królikowski.